Jesteśmy na plantacji, gdzie jest kolekcja odmian pszenicy ozimej firmy Syngenta. I teraz parę słów na temat tego, co się działo jesienią.
Pole ma osiem hektarów, również jest w bardzo dobrej kulturze i strukturze. Mamy tutaj gleby klasy trzeciej A. Pod kątem nawożeniowym jako firma Yara zastosowaliśmy tutaj na jesień dwieście kilogramów nawozu Yara Mila Viking czternaście czternaście dwadzieścia jeden, jest to nitrofoska. Przed plonem był rzepak ozimy, no, uzyskano tutaj również bardzo fajny plon na poziomie ponad czterech ton z hektara. Niestety druga połowa września okazała się mocno deszczowa i przekropna i warunki bonitacyjne glebowe były dopiero odpowiednie na początku września. Mamy tutaj wykonaną konwencjonalną uprawę, jeśli chodzi o system agrotechniczny. Po zbiorze przedplonu została, zostało przeprowadzone talerzowanie. Po talerzowaniu za około czternaście dni zostało przeprowadzone gruberowanie i bezpośrednio przed siewem jeszcze raz w gospodarstwie zdecydowano się na doprawienie gleby, ponieważ była ona mokra, zwięzła, no i siew wykonano agregatem uprawowo-siewnym firmy Pottinger na bronie aktywnej. Przyjętą obsadą było trzysta pięćdziesiąt do trzysta sześćdziesiąt sztuk na metr kwadratowy, ponieważ no, termin był już troszkę, no, może optymalny lub, lub delikatnie opóźniony, jednak było dosyć chłodno i obawialiśmy się tutaj tego, że te wschody mogą nie być stuprocentowe. Za chwilę sobie ocenimy stopień przezimowania i obsadę, jednak na chwilę obecną z tematów nawozowych został zastosowany nawóz YaraMila Power Nitrofoska dwadzieścia siedem dziesięć plus siarka. Miało to na celu nie tyle zaopatrzenie rośliny w azot, ale również w wysoce energetyczny i szybko działający fosfor, ponieważ YaraMila Power jest nitrofoską, także fosfor zawiera częściowo w formie polifosforanów, które nie bez kozery mocno ułatwiają start oziminom. Co do tematów nawożenia dolistnego, jesienią po wykonaniu dziewiątego listopada ochrony herbicydowej, za około cztery dni po, po tym zabiegu zostało przeprowadzone nawożenie dolistne produktem YaraVita Gramitrel w dawce jeden litr na hektar. Było to połączone z zabiegiem fungicydowym w celu no, takiego troszkę profilaktycznego zabezpieczenia roślin przed chorobami grzybowymi. Zaaplikowaliśmy pięćdziesiąt kilogramów azotu w czystym składniku. W fazie B B C H trzydzieści trzydzieści jeden, a więc y, początek strzelania w źdźbło na tak zwane przysłowiowe pierwsze kolanko, zaaplikujemy nawóz Yarabela Sulfan w ilości czterystu kilogramów na hektar.
Z perspektywy jesieni mieliśmy zrobiony zabieg herbicydowy Boxer Packiem i to w sumie na dzisiaj, jak widzimy, temat jest całkowicie opanowany, jeśli chodzi o chwasty. Natomiast jak sobie popatrzymy teraz na...
Tak, gospodarstwo również jest bardzo zadowolone z ochrony herbicydowej, ponieważ, no, jak sami Państwo mogą zobaczyć z bliska, no, plantacja jest bardzo czysta i wolna od chwastów. Cieszy nas wszystkich to, że no, glebę mamy tutaj Raczej dobrą, jednak jej uwilgotnienie i, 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 i stopień wilgoci w tym profilu glebowym jest naprawdę zadowalający. Co do wznowienia wegetacji, w przypadku rzepaku no, startują troszkę szybciej, ponieważ te chłody przez ostatnie dwa tygodnie dawały o sobie znać. Jednak widzimy, że zboża ozime również budzą się do wzrostu, ponieważ mamy przyrosty włośników w systemie korzeniowym. Czy zastosowanie nawozów granulowanych posypowych w postaci nitrofoski, czy też dokarmiania dolistnego na jesieni spowodowało to, że zboża ozime również lepiej startują, są optymalnie i odpowiednio odżywione. Nie mamy żadnych widocznych objawów niedoboru składników na liściach, co również jest kluczowe we wczesnym budowaniu plonu.
Choroby podstawy źdźbła praktycznie rzecz biorąc są tutaj nieobecne. Proszę zwrócić uwagę, jasna, biała, pierwsza pochwa liściowa na każdym źdźble. Tutaj tylko widać delikatne przebarwienie, ale generalnie są one zdrowe. Delikatne objawy septoriozy liści, o chociażby tutaj, to co widać. Robimy pomiar, czyli staramy się o, na trzy rzędy zaciągnąć. Mamy trzysta pięćdziesiąt sztuk na metr, czyli w sumie to, co zostało posiane, to mamy. Mamy prawdziwy mikroskop, to jest nasz mączniak prawdziwy. Czyli w sumie mamy dwie jednostki chorobowe standardowo występujące na liściach. Na razie mamy pełnię krzewienia i czyli mamy czas na zabieg T jeden, na regulację, bo widzimy, że obsadę kłosów mamy pod dostatkiem, czyli czekamy na osiągnięcie fazy końca krzewienia, żeby wykonać zabieg fungicydowy i regulacyjny.
Nieodznaczających się.
Czyli jeśli chodzi o podstawy źdźbła, jeszcze myślę na tą pogodę, którą zapowiadałem, jeszcze jakieś dwa tygodnie czasu mamy. Jeśli chodzi o regulację, dokładnie tak samo. Mamy w bardzo dobrej kondycji pszenicę, jest tylko i wyłącznie kwestia wychwycenia tego momentu, kiedy nastąpi koniec krzewienia i podjęcia decyzji, jakimi fungicydami będziemy robić zabieg i również jaką dawką regulacyjną. Czyli myślimy tutaj o modusie start z C C C lub bez C C C i o turbopaku z Unixem, czyli takim naszym kompletnym rozwiązaniem, które działa na praktycznie biorąc wszystkie jednostki chorobowe, jeśli chodzi o choroby podstawy źdźbła i również choroby liści.
Jesteśmy na demo pszenic. Pięknie widoczne. Pierwsza odmiana to S Y Landrich. Ma bardzo dobre parametry, jeżeli chodzi o właściwości wypiekowe. Dla nas grupa najwyższa. Nie boi się trochę gorszych stanowisk, a jednocześnie sprawdza się przy opóźnionych siewach. Ma mocny, silny wzrost początkowy. Na tej plantacji w tej chwili jest zrobione już praktycznie pełne nawożenie. Czekamy na regulację i na pierwsze zabiegi fungicydowe. Pszenica jest rozkrzewiona, nie jest to wysoka odmiana, ale Pokazuje wszystko co najlepsze właśnie na glebach przeciętnych. Nie musi mieć najlepszych stanowisk, chociaż na tych też pokazuje swój potencjał. Zarówno Landrich, jak i Dubaj, jak i Delawar na tej plantacji wyglądają wzorcowo. W profilu agrotechnicznym może być uprawiana na wszystkich praktycznie stanowiskach, ale na tych lepszych pokaże pełny potencjał plonowania. Nie boi się septorioz. Duża odporność też na fuzariozy kłosów. I na deser średnio wczesna odmiana to jest Findus. Odwdzięcza się zawsze dobrym plonem, jakościowo również wierna w plonowaniu. Ma dobrą zimotrwałość. W tym sezonie nie obserwujemy żadnych problemów właśnie z przetrwaniem roślin. Zarówno i septoriozy, i fuzariozy są po dobrej stronie mocy, więc wszystko wskazuje na to, że w ciągu miesiąca tutaj ta plantacja zmieni się nie do poznania i będziemy jeszcze bardziej widzieć te różnice, które w tej chwili Państwu zaprezentowałem.
Dzień zaczął się wcześnie.
Mamy taką presję.
Jakie rozwiązania?
I co nie zadziałało?
To to jest pytanie.
W tym roku warsztaty w internecie.
Jesteśmy tutaj dla Was.
Wreszcie pada. Wjeżdżamy
i załatwiamy sprawę.
Żeby nie zaprzepaścić tego, cośmy zrobili.
Co nam to daje? Zobaczmy z bliska.
Będzie dobrze.
Jeżeli macie jakiekolwiek pytania,
zapraszam.
Dzięki.